Dziś, drodzy bracia i siostry, zapraszam Was do rozpoczęcia poranka z Bogiem, który jest źródłem każdej przemiany w naszym życiu. Wyobraźcie sobie, że każdy nowy dzień jest jak czysta karta, na której możemy napisać historię pełną miłości, nadziei i wiary. Modlitwa to klucz, który otwiera drzwi do serca Boga, a każda rozmowa z Nim to krok w stronę głębszego zrozumienia siebie i świata wokół nas. Kiedy stajemy przed naszym Stwórcą, możemy zostawić za sobą ciężary, które nas przytłaczają. Wyobraźcie sobie, że wasze troski są jak liście unoszone przez wiatr. Mogą odejść, jeśli tylko pozwolicie Bogu je zabrać. Modlitwa to nie tylko prośba o pomoc, ale także akt uwielbienia, który wypełnia nasze dusze radością. To moment, w którym możemy usłyszeć ciche szeptanie Boga, które prowadzi nas w ciemności. Pamiętajcie, że każdy poranek to nowa szansa na przemianę. Bóg pragnie, abyśmy otworzyli nasze serca i umysły na Jego miłość. W tej modlitwie otwórzmy się na Jego prowadzenie, na Jego mądrość, która jest niczym latarnia w nocy, wskazująca drogę do lepszego jutra. Dziś zróbmy krok w stronę tej przemiany. Ojcze Niebieski, z pokorą staję przed Tobą, pragnąc rozpocząć ten poranek w Twojej obecności. Niech moje serce otworzy się na Twoje prowadzenie, bo wiem, że każdy nowy dzień to dar, który przychodzi z Twojej nieskończonej miłości. Proszę, napełnij mnie Twoim Duchem Świętym, abym mógł dostrzegać Twoje znaki i prowadzenie na każdym kroku mojej drogi. Dziękuję Ci, Panie, za światło, które rozświetla moje ciemności. Niech Twoja łaska prowadzi mnie przez trudności, a Twoja mądrość niech będzie moim przewodnikiem. W chwilach niepewności, gdy pojawiają się wątpliwości, przypominam sobie, że jesteś ze mną, a Twoja obecność przynosi pokój, którego świat nie może dać. Proszę, ucz mnie dostrzegać Twoje działanie w codziennych zmaganiach. Ojcze, wprowadź mnie w głębsze zrozumienie Twojej woli. Niech moje serce pragnie tego, co Ty uważasz za najlepsze, a nie tego, co wydaje się mi wygodne. Pomóż mi zrozumieć, że prawdziwa przemiana zaczyna się w duszy, gdy oddaję Ci pełnię swojego życia. Niech każdy poranek staje się czasem refleksji i otwarcia na Twoje prowadzenie. Gdy wstaję z łóżka, pragnę, aby każda myśl i każde pragnienie były zgodne z Twoim sercem. W moich słowach niech płynie wdzięczność za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. Niech moje działania będą odzwierciedleniem Twojej miłości, która zachęca mnie do działania na rzecz innych. Chcę być narzędziem w Twoich rękach, służąc Twojemu królestwu. Panie, w Twojej obecności odnajduję siłę do zmiany. Każdego dnia pragnę odrzucać to, co nie przynosi chwały Twojemu imieniu. Niech każdy krok, który stawiam, będzie krokiem w kierunku Twojego zamysłu. Ucz mnie, jak być światłem w ciemności, nieść nadzieję tym, którzy jej pragną i być wsparciem dla tych, którzy błądzą. Dziękuję Ci za Twoją cierpliwość i miłosierdzie, które mnie otacza.
Wiem, że nie zawsze jestem doskonały, ale Twoja miłość nigdy nie ustaje. Proszę, pomóż mi wzmocnić moją wiarę i ufność w Ciebie, aby każdy dzień był świadectwem Twojej obecności w moim życiu. Niech Twoje słowo będzie dla mnie lampą na mojej ścieżce. Ojcze, pragnę w pełni oddać Ci moje poranki. W chwilach modlitwy chcę doświadczać Twojej bliskości, szukać Twojego oblicza i odnajdywać pokój. Niech te chwile będą dla mnie czasem przywrócenia i odnowienia, aby moja dusza mogła wzrastać w Tobie. Proszę, niech Twoje królestwo przychodzi w moim sercu i w moim życiu. Niech każdy poranek staje się dla mnie nową szansą na zbliżenie się do Ciebie. Wspieraj mnie, gdy staję przed wyzwaniami i przypominaj, że w Tobie jest moje schronienie. W chwilach zwątpienia daj mi odwagę, by nieustannie podążać za Twoim głosem, który prowadzi mnie do przemiany. Ojcze, w Twojej miłości znajduję pokój, a w Twojej obecności odnajduję sens. Niech moje serce wypełni się radością, gdy myślę o Twoich obietnicach. Chcę być na zawsze wdzięczny za Twoje błogosławieństwa, które spływają na mnie z nieba. Proszę, niech moje życie stanie się świadectwem Twojej chwały. Przygotuj moje serce na spotkania z innymi, abym mógł dzielić się Twoją miłością i pokojem. Niech każdy, kto mnie spotka, dostrzega Twoją obecność we mnie. W moich relacjach chcę być odzwierciedleniem Twojej łaski, aby wszyscy mogli doświadczyć Twojego działania w ich życiu. Panie, z wdzięcznością przyjmuję ten nowy dzień jako dar od Ciebie. W każdym momencie, w którym będę miał okazję, pragnę oddać Ci chwałę. Niech moje życie będzie hymn, który nieustannie wielbi Twoje imię, a każdy poranek niech rozpoczyna się w radości i nadziei, w oczekiwaniu na Twoje cuda. Boże Ojcze, z sercami pełnymi wdzięczności przychodzimy do Ciebie, by wyrazić naszą radość za poranki, które zaczynamy z Tobą. Każdy nowy dzień, w którym mamy możliwość modlitwy, jest darem nieocenionym. Dziękujemy Ci za tę świętą chwilę, w której możemy zbliżyć się do Twojego serca i odnaleźć pokój. Czujemy Twoją obecność, gdy słońce wschodzi na horyzoncie, przynosząc nadzieję na nowy dzień. Ojcze, dziękujemy za blask Twojej miłości, który rozświetla nasze ścieżki. Niech Twoje światło prowadzi nas przez ciemności i da nam siłę do pokonywania wszelkich przeszkód. W ciszy poranka, gdy świat jeszcze śpi, nasze serca są pełne wdzięczności za wszystkie błogosławieństwa, które nam dajesz. Dziękujemy za rodzinę, przyjaciół i bliskich, którzy są naszym wsparciem. Każde spotkanie z nimi to przypomnienie o Twojej łasce, która nas otacza. Powierzamy Ci wszystkie nasze troski i radości. W modlitwie odnajdujemy ukojenie, a Twoja obecność przynosi nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Dziękujemy, że możemy oddać Ci to, co nas trapi i zaufać, że Ty sprawisz, iż wszystko będzie dobrze. Ojcze, w tym poranku chcemy również dziękować za Twoje prowadzenie. Każdy krok, który stawiamy, jest dzięki Twojej mądrości. Prosimy, abyś nadal kierował naszymi decyzjami i wyborem życiowych dróg. W Twoim planie znajdujemy sens i cel. Zachwycamy się pięknem Twojego stworzenia. Każdy kwiat, każde drzewo, każdy oddech powietrza przypomina nam o Twojej potędze. Dziękujemy za te małe cuda, które codziennie nas otaczają i inspirują do uwielbienia. Niech nasze serca zawsze śpiewają chwałę Twojemu imieniu. Ojcze, dziękujemy za możliwość modlitwy, Wzmacniasz naszą wiarę, gdy wznosimy nasze głosy ku Tobie. Niech każda nasza modlitwa będzie jak balsam dla Twojego serca, a my pragniemy, aby Twoje imię było uwielbiane w każdym słowie, które wypowiadamy. W poranku, gdy zaczynamy nowy dzień, pragniemy również dziękować za Twoją łaskę, która odnawia nas każdego dnia. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej dobroci, a każdy nasz czyn niech przyciąga innych do poznania Twojej miłości. Dziękujemy Ci, Panie, że jesteś przy nas w trudnych chwilach. Gdy życie stawia przed nami wyzwania, czujemy Twoją moc, która nas podtrzymuje. Twoja siła sprawia, że możemy iść naprzód, niezależnie od przeciwności. W każdym poranku modlimy się o Twoją obecność w naszych sercach. Niech Twoja miłość wypełnia nas, abyśmy mogli być błogosławieństwem dla innych. Przemieniaj nasze umysły i serca, abyśmy mogli żyć zgodnie z Twoją wolą. Dzięki Tobie, Panie, odnajdujemy radość w prostych rzeczach. Każda chwila, gdy zatrzymujemy się, aby podziękować, staje się źródłem błogosławieństwa. Niech nasze życie będzie nieustannym hymnem chwały, który płynie z naszych ust. Ojcze, każdego dnia ucz nas, jak być wdzięcznym. Wzmacniaj nas w modlitwie, abyśmy mogli nie tylko prosić, ale i dziękować za wszystko, co nam dajesz. Twoja łaska jest niekończąca i pragnę, abyśmy ją zawsze dostrzegali w naszym życiu. Na zakończenie tego poranka dziękujemy Ci za każdą chwilę, którą z nami dzielisz. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoje prowadzenie, a nasze życie niech będzie świadectwem Twojej miłości dla świata. Proszę Cię, Boże, o pomoc w odnalezieniu wewnętrznego spokoju w chwilach niepokoju. Kiedy życie przynosi wyzwania, a my czujemy się przytłoczeni, niech Twoja obecność będzie moim schronieniem. Pomóż mi zaufać, że każdy problem ma swoje rozwiązanie, które prowadzi do wzrostu i przemiany. Pragnę codziennie budzić się z przekonaniem, że Twoja miłość otacza mnie i prowadzi. W obliczu trudnych relacji proszę Cię, abyś pomógł mi w budowaniu mostów zamiast murów. Naucz mnie, jak rozmawiać z innymi z miłością i szacunkiem, nawet gdy emocje są silne. Chcę być narzędziem Twojej jedności, a nie podziału. Spraw, aby moje słowa były źródłem pokoju, a nie konfliktów. Proszę o Twoją mądrość w podejmowaniu decyzji zawodowych w dzisiejszym świecie, gdzie wiele ścieżek wydaje się skomplikowanych. Naucz mnie dostrzegać Twoje prowadzenie. Pomóż mi podejmować wybory, które nie tylko przyniosą mi sukces, ale również będą zgodne z moimi wartościami. Pragnę, żeby każda decyzja była krokiem w stronę Ciebie. Kiedy czuję się zniechęcony do nauki i rozwoju osobistego, przyjdź mi z pomocą. Niech moja pasja do zdobywania wiedzy będzie odzwierciedleniem Twojej nieskończonej mądrości. Spraw, aby każdy nowy dzień był okazją do nauki i wzrostu, a nie tylko rutyną. Chcę być otwarty na nowe doświadczenia, które przybliżają mnie do Ciebie. W chwilach braku pewności siebie proszę o Twoją obecność. Pomóż mi dostrzegać w sobie potencjał, który Ty we mnie złożyłeś. Niech moje serce będzie pełne odwagi, by podejmować ryzyko i dążyć do marzeń, które złożyłeś w moim sercu.
Pragnę być pewny siebie, wiedząc, że Ty mnie wspierasz. Proszę o uzdrowienie moich ran emocjonalnych. Niech Twoja miłość przenika te miejsca, które zostały zranione przez życie. Pomóż mi wybaczyć sobie i innym, aby móc w pełni cieszyć się życiem, które mi dałeś. Chcę być wolny od przeszłości, aby móc w pełni przyjąć teraźniejszość. Wzmacniaj moją wiarę w trudnych chwilach. Kiedy otaczają mnie wątpliwości, niech Twoja prawda będzie moim światłem. Pomóż mi być stałym w mojej wierze i nie tracić nadziei, nawet w najciemniejszych momentach. Pragnę być przykładem dla innych, pokazując, że w Tobie zawsze jest nadzieja. W obliczu pokus proszę Cię o siłę, by je przezwyciężyć. Pomóż mi być odpornym na wszystko, co może mnie oddalić od Ciebie. Chcę być wierny swoim zasadom i wartościom, które wyznaję. Pragnę żyć w zgodzie z Twoim słowem, a nie ulegać chwilowym pragnieniom. Proszę o Twoją ochronę dla moich bliskich. Niech Twoja opieka spoczywa na nich każdego dnia. Pomóż mi być wsparciem i źródłem miłości, by mogli doświadczać Twojej obecności przez moje działania. Pragnę, aby nasze relacje były silne i pełne zrozumienia. Zachęć mnie do dzielenia się Twoją miłością z innymi. Pomóż mi dostrzegać potrzeby tych, którzy są wokół mnie i reagować na nie z empatią. Chcę być świadkiem Twojej miłości w tym świecie, który często jej nie dostrzega. Pragnę, aby moje życie było przykładem Twojej łaski. Proszę o Twoją obecność w moim życiu codziennym. Niech każdy dzień będzie okazją do spotkania z Tobą. Pomóż mi znaleźć czas na modlitwę i refleksję, aby móc głębiej zrozumieć Twoje plany. Pragnę, aby każdy poranek zaczynał się od Ciebie, prowadząc mnie przez cały dzień. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i mocy. W każdym działaniu, które podejmuję, pragnę odzwierciedlać Twoją chwałę. Pomóż mi być narzędziem, które przyciąga innych do Ciebie poprzez moje postawy i czyny. Chcę, aby mój styl życia był żywym dowodem na Twoją obecność we mnie. Drodzy przyjaciele, z głębi serca dziękuję Wam za to, że dzisiaj razem z nami wzięliście udział w tej modlitwie. Wasza obecność i zaangażowanie są dla nas ogromnym źródłem radości i siły. Pamiętajcie, że każdy moment spędzony na modlitwie przybliża nas do Boga i pozwala nam dostrzegać Jego obecność w naszym życiu. Zachęcam Was, abyście kontynuowali tę duchową podróż, ufając, że Wasze modlitwy mają moc. Niech każdy poranek stanie się dla Was okazją do rozmowy z Bogiem, a każdy dzień niech przynosi nowe możliwości do zaufania Jego prowadzeniu. Niech w Waszych sercach zapanuje pokój, a w umysłach mądrość, gdy będziecie szukać Jego woli. Na koniec zachęcam Was do podzielenia się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Niech ta modlitwa stanie się inspiracją do dzielenia się wiarą i miłością z bliskimi. Pamiętajcie, że w jedności siła, a wspólne modlitwy mogą zdziałać cuda. Niech Bóg błogosławi Was na każdym kroku tej pięknej drogi.